Like a drop, drop like a drop. Ej, a ty masz tą emotkę Monster? Yy, napisz na czacie na live, masz emotkę Monster? Nie ma? Masz tą nową emotkę? Najnowszą? Czy nie masz? Dawaj na live'a. Stary. Co jest grane? Ej, dwie subskrypcje do e, tego. Do stu. Oh my god. Dziękuję widzowie. Coś tu się... Coś tu się podziało, bo ja pisać w ogóle nie mogę na live'ie. Może pamięć. <coughs> Okej. <coughs> Dobra. Jest git. Dobra. No to możemy... Nie wiem. O, opuściłem ekipę. <coughs> Ciekaw, czy w ogóle Domel przyjmie. Jestem ciekaw.
Może odcinek robi, nie wiem. <clears throat> Nie wiem, widzowie. Nie, dobra, chyba odcinek robi, dobra. Dobra, Xavix. Wiesz co, Xavix? Później zagramy. Jak będzie troszkę więcej osób na live, bo idę sobie czempiona wbić, wiesz? Idę czempiona wbijać. Albo czekaj, zobaczę, jaką masz rangę. Jaką ty masz rangę? Przyjmij. Na golda to, sorry. A i coś się zbagowało, czy wiadomo unrankedów? Ej, oby tak, bo jakby po prawej stronie mam... Jeszcze mówić Unreala Elite, a nad postacią mam unrankeda. To może. Ja cię. Myślałem, że to nie wejdzie. To muszę od razu kupić, nie? Jak będę miał. Monster, run away. The monster. Aha, bo to jest niego szóstego grudnia. szóstego grudnia są Mikołaje. No dobra, trudno, stracę hajs. Monster, run away. Abra, abracadabra. Albo czekaj, może będziemy mogli sprzedać motę. No tylko w lobby, dobra. Chodźmy. Nie, nie, nie. Tam mówili, że tutaj, no. Darmowych trzynaście skrzynek i... I kto mnie leci, nie wiem. Nie wiem. Ja tego nie wiem. Ale ważniejsze jest to, żeby się na początku nie wywalić, no nie. To jest naj, naj, najważniejsze. Żeby się na początku nie wywalić. I chyba nikt nie leci, więc to jest bardzo dobra wiadomość. Zobaczcie, jaką mamy skrzyneczkę. Fajny P M.
Ale fajne, podoba się. <coughs> R P G nie. Musimy wszystkie skrzynki tu zlutować, bo <coughs> dobre miejsce trzeba zlutować, tak? No. Dobra, jakiś lut już mamy fajny. To, to nie było specjalnie, ale naprawdę. Może później pójdziemy po te skrzynki. Oh my god, sztucer. Czekajcie, użyjemy. I dobra, fajny lut, bardzo. Mi się podoba bardzo ten lut. Faktycznie się opłaca, widzowie, radzę wam to lecieć, bo kurde, bo nie mają szkoły i teraz nie dołączę na live'a. No gorzej. Ja jestem chory, więc ja nie mam akurat. No ale no. I tak później będę musiał nadrabiać. Ja do mamy, mamo, mogę pójść do szkoły? Proszę, proszę, ale tak teraz było naprawdę. Ale mama mi nic zakazała, bo mówi, że jeszcze bardziej się rozchoruję, a czwartego grudnia występuję, nie? No i był problem, no, kłóciłem się. Bo chciałem iść. Na występ też. Bo dzisiaj mam sprawdzian, nie? Bimfy. No ja chciałem iść, ale no, byłem w sumie przygotowany, ale i tak chciałem. Ale nie mogłem. Nie mogłem w mój ulubiony dzień przyjść do szkoły. Wtedy, kiedy wtedy, kiedy nie ma polskiego. Nie lubię polskiego, widzowie. Bardzo. Patrzcie, kolegę mamy. Przywitajcie się. Jest Jonasz. Ja mam kolegę dużo impulsów, więc on mi nie ucieknie.
No i zabity. Dobra. Pierwszy kill mamy. Czy grappler jest pełny? Jest pełny. Czy go bierzemy? Nie. Nie zlutowaliśmy do końca, ale trudno. Bo już tam strefy nie ma, dlatego. Jak splesze przyszły do nas. Bo tam też były tylko ten. Nie wzięliśmy ich. Nikt nie ogląda live'a, łe. Bo jedna osoba, ale to ja jestem. On jest naprawdę dziwny ten gościu. On jest naprawdę dziwny. Widzieliście, jak on grał? <clears throat> No łatwe są to fragi akurat. Nie powiem, że nie. Nie wiem, jak ludzie na elicie mogą być tacy słabi, tak szczerze. No. Tam ktoś dostał. Ze sztucera ode mnie. Dojadę go jeszcze. No, ale dostaję z innej strony jeszcze. Aj, jakbym nie dostał z innej strony, to bym przeżył. Dobra, mamy trzy fragi na początek. Jeszcze jeden restart mamy. O, ale miejsce wybrało nam do landingu, no niefajną. Powiem bardzo niefajną, bo To jest wszystko zlutowane. Ja nie mam co brać. Mogę tylko P M A jedynie. I amunicję do P M A. Tak to bym... Nie wiem, muszę kampić. Muszę teraz chyba grać na kampienie, wiecie, bo... No. Nie mam za bardzo broni, no. Sami widzicie. No, gramy na kampieniu. Może postaramy się poszukać pompy, ale... Wątpię w to, że znajdę. Mamy dużo H P, więc to jest git. O, jest pompa, dobra, jest git. O, po co piję tego biga? Dobra, trochę zgłupiałem teraz. Głupio zrobiłem. Wiem, ale dobra. Tam chyba nikt nie kampi. My też nie będziemy, bo jak ktoś nas skolapsuje, no to po nas, no wiecie, nie? A, to, no, no, powrócił nasz piczek. To jest fajnie. Big powrócił. Tylko lepiej kucajmy, bo tu są już ludzie. No, jak widać. Tam. dwadzieścia cztery dostał. O, koronka jest przed nami. Coś tu leci.
Ale się tu włamałem. Normalnie policja. Mamy koronkę. To jakiś borowik był w ogóle. Nie? O, to jest właśnie... Nie, to nie jest on. Ale kraka już ma, o Boże. Skąd on ma pompę? No dobra. Nie wiem, skąd on miał pompę, ale... No, nie wnikał po prostu, okej? A tam też są. O. Za tym drzewem chyba przede mną też jest gościu, nie wiem. Nie, nie ma. Tam jest pro player jakiś chyba. Dobra, dostał troszkę. Pospamić trochę tam możemy. O, ale dostałem. No i dodamy. Ajajaj, czwarte miejsce. Spaza miał, ojej. osiem kili to też dużo miał. No okej. No i co będzie, no? Co będzie? W likwidacji? Okej, plus czternaście. Jest bardzo fajnie zadowolony jestem. I gramy jeszcze raz. Monster. <coughs> Muszę się później przebrać w ciepłe ubrania, bo nie wiem, albo się od kogoś zaraziłam, albo nie, jestem przeziębiony, zapomniałem. <clears throat> Mama mnie pyta, gdzie jest mi zimno, gdy wracam ze szkoły. O to mówię. W twarz i w dłonie. Może dlatego, bo gadam przez nos teraz. No ale no.
Jak chcecie, to oczywiście możecie mi wysłać tę emotkę, bo bardzo mi się podoba. Ten, kto mi wyśle, kto pierwszy wyśle, będzie moderatorem. No. Hmm. <coughs> Ale są opóźnienia, o jacz. It is the most, most, another day, most, in a good out. Znowu tam lecimy. No i pokonałem parę bambiczków. No i faktycznie nie wywaliłem się od razu. A przed wywaleniem miałem trzy fragi już, więc mega. Nie, cztery. No. Nie, nie, pięć. Nie wiem. Nie wiem, co w jedna osoba tu leci. A jednak tu nie leci. Myślałem, że zawsze to jest ta niebieska skrzynka, no ale chyba nie. Ale jest lama. To jest lama. Ja nie wiedziałem, że to jest... Nie spodziewałem się, że to będzie lama. Dobra, bierzemy to, to. No i to. Leczymy się do fulla. Oczywiście pompa. Podoba mi się to, podoba, podoba mi to. Zaczyna się super. Karabinek potrzebny. Jest. Jest gwarantowany moim zdaniem sztucer. Tak wam powiem, no. Mi ciągle na tym wypada sztucer, więc opłaca się, jak, jak macie sztucer, sztucerowe, tak? Nie wiem. Snajperkowe, tylko że sztuc, z sztucera, tak. No.
Okej. Kurde, tak mi się ta emotka podoba. Ta Monster, Rock Monster. To jest przepiękna emotka. Ej, brać to? Dobra, bierzemy to. Taki ala digiel, nie? Fajna. A tu ktoś poleciał? O, tu strefy nie ma. Nie, chyba nie poleciał nikt. Nie. Nikt nie poleciał. Dobra, to szybko otworzymy tu tę skrzynkę. O, no i opłacało się. Idziemy do strefy. No i G. O, patrzcie, patrzcie. Nie no. Chodźmy dalej lutować, bo nie zlutowaliśmy raczej. No, widzę tam jeszcze jedną skrzynkę. Ale to nawet chyba nie jest ostatnia, no. O, okej. Okej. Fajne. <laughs> Bardzo. Co nie, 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 dawaj mi ten P M. Ale to chyba wszystko. Tak mi się wydaje. Nie wiem, jak widzieliście jeszcze jakąś skrzynkę, którą nie otworzyłem, to piszcie, bo ja noszę okulary, sami wiecie, bo no, widzieliście? Więc jak źle coś zauważę, to możecie, możecie pisać. A tylko proszę, nie wzywacie mnie od ślepych, bo moderatorzy wtedy banują. A ja chciałbym mieć ten.
Jak tam, synek?
Dobrze.
Głodny? Trzeba coś zjeść. Zaraz cię zawołam, dobra?
Starzy się nie mogą dowiedzieć, że robię live'a, więc cicho widzowie. Ja nie wiem, jak ja mogę zginąć z takim lotem.
Najgorzej. Fuck. Przez ojca byłem zestresowany. Ojej. Dobra, widzowie, ja zaraz będę. Chcę zrobić śniadanie. Kończymy live'a.